Tradycyjnie tydzień po rajdzie rzeszowskim prezentujemy walkę w Pucharze Peugeota 206 i pozostałych klasach. Rozpoczynamy od Pucharu, który znów przyniósł ogromne emocje, choć nie dotyczyły walki o pierwsze miejsce, a kolejne stopnie podium. Łukasz Szterleja i Marek Lisicki zaliczani byli do faworytów rywalizacji. Pierwszy dzień rozpoczęli na trzeciej pozycji, ale błąd na ostatnim OS-ie zdegradował ich oczko niżej. Drugi dzień nie był dla nich najlepszy, najpierw obrócenie auta na OS-ie piątym, a potem częsta w tych samochodach awaria czujnika spowodowała spadek na piąte miejsce. Piotr Adamus i Magdalena Zacharko od pierwszych kilometrów spisywali się bardzo dobrze. Ich poprawna technicznie jazda przynosiła dobre rezultaty, ale drugie miejsce, które zajmowali, nie było do końca pewne. Tej znakomitej pozycji bronili do ostatnich kilometrów, ale czynili to skutecznie. Do zwycięzcy stracili niespełna 43 sekundy.
A chce ci się tyle czekać?
Właśnie Maksymilian Kilanowski i Rafał Bożek od początku rajdu naciskali Adamusa. Po pierwszym dniu tracili do rywala 10 sekund, więc podczas drugiego etapu usiłowali to odrobić, przy okazji broniąc się przed atakami innych rywali. Ostatecznie zajęli trzecie miejsce. Do drugiego zabrakło im jedynie 3 sekund i 8 dziesiątych. Zgodnie z przewidywaniami bezkonkurencyjni okazali się Grzegorz Grzyb i Maciej Wilk. Miejscowa załoga nie dała żadnych szans rywalom, przegrywając tylko ostatni odcinek specjalny, na którym skończyły im się klocki hamulcowe. Ponadto w klasyfikacji rajdu zajęli wysokie 8. miejsce. Jeszcze mniejszą różnicą, tyle że trzecie miejsce przegrali Mariusz Pelikański i Daniel Dymurski. Ci ulegli Kilanowskiemu o 3,2 sekundy. Niemniej byli z wyniku niezwykle szczęśliwi, bowiem wreszcie po dwóch nieukończonych imprezach dotarli na metę. Coraz lepiej radzi sobie triumfator Pucharu Deulanos Andrzej Spława-Neyman. Podobnie jak Pelikański nie ukończył dwóch poprzednich eliminacji. Tym razem dojechał. Mimo że nie nawiązał walki z czołówką, to szóste miejsce jest dobrym prognostykiem. Zwycięzcy Pucharu Peugeota 206 Grzegorz Grzyb i Maciej Wilk.
W pozostałych klasach też było ciekawie, a oto czołowi zawodnicy. W klasie A6 oczywiście najszybszy był zwycięzca rajdu Sebastian Frycz. Drugie miejsce przypadło w udziale bardzo widowiskowo i coraz szybciej jadącej załodze Marcin Bełtowski i Robert Kundla w Skodzie Felicji Kitkar. W klasie N3 nie mieli sobie równych Tomasz Ratajczyk i Damian Paliga jadący Volkswagenem Golfem, którzy po pierwszym dniu plasowali się nawet na 10. pozycji w rajdzie. Drugi etap poszedł im nieco gorzej, stąd spadek na 12. miejsce. W klasie N2 trzecie zwycięstwo z rzędu odnieśli Stefan Karnabal i Tomasz Pędzikiewicz w Volkswagenie Polo. Trójmiejska załoga zajęła 17. lokatę w generalce. Tomasz Grychtoł i Iwona Kaliwoda w Fiacie Cinquecento zajęli zaszczytne ostatnie miejsce, ale zwyciężyli w klasie A5. Klasę N1 swoją Skodą Fabią wygrał po raz czwarty w tym sezonie Tomasz Płaczek jadący z Dariuszem Brodnickim. Natomiast w rajdowym Pucharze Seicento Sporting triumfowali po zaciętej walce z Tomaszem Dąbrowskim Robert i Witold Wilkoszowie.